Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik. Jestem tutaj razem z Rafałem, moim kolegą. Będziemy was oprowadzać po naszym mieście. Budowaliśmy to no prawie rok.
Było ogromne.
Znaczy rok to budowaliśmy wszystko, nie? Tak łącznie.
No po prostu takie to jest ogromne.
To jest całkiem spore miasto. I kiedy wam się spodoba nasze miasto, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i na pewno będziemy więcej, może kiedy chcecie, możemy nawet wrzucić jakiś odcinek z budowania jakiejś budowli. Ale my chyba już idziemy, pokażemy wam każdą budowlę od środka, od zewnątrz w naszym mieście. Zaczynamy od tego bloku. No rady. To my to budowaliśmy z myślą, no żeby było, żeby jakoś zajęło nam trochę miejsca w naszym mieście. Jest tutaj takie coś. Nawet budowaliśmy, łącznie blok budowaliśmy no z 2 dni, czyli nie tak długo. <clears throat> 2-3 dni. Tutaj jest. Są, no może nie jest za duży, ale reszta budowli, gwarantujemy wam, są o wiele lepsze. To może nie jest takie dobre, ale reszta budowli na serio zaskoczy was. Już widzicie tam coś, takie rzeczy. To my już chyba stąd wychodzimy, no pokazaliśmy wszystko.
Dobra, dawaj, dawaj.
Lecimy. Może pokażemy wam teraz boisko do piłki nożnej, bo my ogólnie, każdy tutaj, bo my tutaj w parę osób gramy, każdy kto gra na tym serwerze lubi grać w piłkę nożną, więc dlatego pomyśleliśmy, żeby no, <laughs> prawie każdy, bo taka jedna osoba nie lubi trochę, ale generalnie każdy.
Prawie każdy.
No i tutaj zbudowaliśmy boisko do piłki nożnej, nawet jest ławka rezerwowych. No i to całe boisko. Idziemy teraz do tamtej budowli, czyli do parku trampolin. Chodź, Rafał.
Z zewnątrz to nie wygląda tak super, ale w środku tak.
To jest ogromne. Tak. Zgadzam się. Tutaj jest taka ala poczekalnia. Tak. I tutaj się wchodzimy. Trudno, zaufajcie nam widzowie, trudno zrobić jest park trampolin bez modów w Minecrafcie, więc dlatego to tak wygląda. Tutaj jest taka skocznia. Wchodzimy. Można skoczyć, skacze się na jedną trampolinę, na drugą, no i to miały być takie ala gąbki, jak na parku trampolin, nie? Ale bardzo wolno się przez nie chodzi. Tutaj jest kolejna atrakcja, czyli no, nie wiem, wymyśliliśmy sobie sami taką atrakcję, że biegnie się przez lód i skacze się na siano. Więc wiecie.
To dawaj trochę
U mnie się wszystko płynnie działa. Więc nie wiem, nie wiem. Ja jestem teraz... To ja chwilę sam zrobię content, za chwilę, kiedy mnie odlaguje, to pewnie się pojawia. Tutaj jest taka O, odlagowało chyba wszystko. Tutaj jest trampolina, która... No na parku trampolin jest taka trampolina, gdzie na jedną czy dwie osoby... No i tutaj można skakać w maksymalnie dwie osoby. Na takiej jednej trampolinie można ciągle tak skakać i wchodzić i tak w kółko. Jest tutaj też taki trickshot, którego robimy. Rafcio, chodź tutaj na chwilę. Jest ten trickshot, że skaczemy tutaj i tutaj próbujemy doskoczyć, a tutaj za chwilę pokażemy wam, co to jest, bo tutaj też jest taka jedna rzecz. Tutaj jest zejście.
Dawaj, testujemy?
Już, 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 już. No tutaj jest takie nasze ulubione wszystkich kolory. Takie wejście. I tutaj jest nam skocznia. Jedna skocznia, pyk. No i skaczemy tutaj. Nie wiem, czy Rafał będziemy to testować, bo to trochę za długo by zajęło, ale możemy powiedzieć widzom, że zabudowaliśmy to specjalnie dlatego, bo to jest... Idź Rafał na drugą stronę. Polega to na tym, że na 3, 2, 1 dwie osoby klikają fajerwerkę i próbują siebie zrzucić. Jakby tak. Gdybyśmy nie byli na creative, to byśmy mogli moglibyśmy siebie zrzucać, no i na tym by polegało, że jedna osoba tylko może wygrać i jedna drugą musi zrzucić do tego. No i to jest generalnie cały park trampolin taki. Lecimy dalej. Idziemy do naszej lodziarni teraz może, Rafał.
Wow, to wygląda zarobiście.
No, budowaliśmy tą lodziarnię. No, tutaj chodźmy może do środka, bo z zewnątrz to jakoś to wygląda, moim zdaniem. Płytkę postawiłem, ale się zniszczy. Mamy tutaj takiego, no, on będzie nas obsługiwał, on tutaj serwuje lody. Jest taka kuchnia, wzięliśmy ją z jednego poradnika, tą kuchnię. Generalnie wszystko robiliśmy sami, tutaj tylko wzięliśmy kuchnię z poradnika. Tutaj są różne smaki lodów. Możecie sobie zatrzymać filmik i przeczytać wszystkie.
Ja myślałem, że większość będzie się śmiała z tego.
Rafał mówi, że to... <laughs> No bo niektóre smaki są takie zmyślone, ale wymyśliliśmy sobie. No to chyba lecimy dalej. Lecimy dalej? Dawaj.
No dawaj.
To jest taki domek. Budowaliśmy go, znaczy w sumie jedna osoba go budowała. No i tutaj jest coś takiego. Taka farma jest pod ziemią.
Podłoga.
No i to taki głównie mały domek, bo my się zaczęli, bo to zbudowaliśmy ten dom, kiedy wyszła wersja 1.20. Chcieliśmy dużo z tych bloków nowych budować, więc dlatego taki domek. To lecimy dalej.
Tutaj jest wieżowiec pewnej osoby. Później wam pokażemy na filmikach. Będziemy każdego przedstawiać. Tutaj jest domek taki, znaczy wieżowiec takiej jednej osoby. On generalnie jest pusty,
Pusty.
ale jest u góry taka widokówka. Tutaj jest takie ozdobione trochę.
A nie pokazuj tablicy, tylko nie pokazuj. Tablicy nie pokazuj.
Nie pokazuję tablicy, bo tam są nazwy naszych. No i tutaj jest KFC, no bo każdy z nas, no czy większość, jest fanem KFC, więc musiało być KFC.
Wiem jak Kajtusiek.
Frytka to złota rybka i jeden raz... Bardzo śmieszne, Rafał, bardzo śmieszne. Na pewno widzowie się też z sobą uśmiali. No i to są takie stoły, tutaj jest kuchnia. No, generalnie widać, że KFC no, ma kurczaki, frytki i jest git. To całe KFC. W ogóle tutaj jest też dolewka taka. Ale dobra, lecimy dalej. Tutaj jest ten dom. On niby jest skończony, niby nie. W środku jest skończony, ale na zewnątrz chyba jeszcze będziemy może kiedyś coś tam robić.
Na tym, na dachu.
No. Tutaj tak zrobili no coś takiego. Nie wiem, jak to wygląda. Możecie, a w sumie nie ocenicie. A może kiedy włączę komentarze ocenicie. Możecie, kiedy włączę komentarze, możecie ocenić nasze całe miasto od 1 do 10. Będziemy, na pewno przeczytamy wszystkie komentarze i odpowiemy. Dobra, lecimy dalej.
Teraz.
Lecimy dalej. No chodź jeszcze może do tego zamku teraz, tutaj. On nie jest skończony w środku, ale z zewnątrz jest zrobiony. On jest też z jednego takiego poradnika robiony. No w środku nie jest zrobiony niestety, ale pewnie go kiedyś dokończymy na pewno. Tutaj jest naszym zdaniem taka budowla, do której bardzo długo budowaliśmy i ją wszystko sami budowaliśmy. Ping-pong na końcu, bo to jest ciekawe. My tam mamy taką zasadę specjalną. Tutaj jest fryzjer, specjalny fryzjer. W takim, jak, to jest w ogóle hotel, nie powiedzieliśmy chyba, to jest hotel. No i tutaj jest fryzjer, jest skrzynka i jest dużo rzeczy. Lecimy dalej. Tutaj jest zejście na basen, tam za chwilę dojdziemy. Tutaj jest akwarium. No i tutaj jest taka ławeczka, strefa chillu. Tutaj są nasze kolory ulubione. Więc git. I tutaj jest recepcja. Zrobiliśmy taką recepcję. Tutaj są pokoje, poczęstunek dla pracowników. Można sobie usiąść i każdego obsłużyć. Lecimy dalej do góry, bo to jeszcze drugie piętro jest. Tutaj jest, to jest chyba każde jedzenie w Minecrafcie tutaj zrobiliśmy, nie?
Możliwe, chyba że sobie.
No, chyba większość jedzenia na pewno zrobiliśmy w Minecrafcie. Tutaj jest wszędzie jedzenie. Możecie tutaj zobaczyć, buraki są. Bo tutaj chleb też jest. A, totem, nie wiem, co tutaj totem robi, ale nieważne. No, totem tutaj coś, nie wiem, co on tutaj robi. Jest Lodomir, zrobiliśmy sobie Lodomira tutaj.
Spalę.
On tutaj jest od początku, on nam tutaj pilnuje. Są też specjalne krzesła. Czteroosobowe miejsce. Dla dwóch osób miejsce i dla kolejnych dwóch.
No dobra. No to teraz basen.
Tutaj są też takie, że tak.
Czyli pokoje jeszcze, pokoje.
Jeszcze musimy wam pokoje pokazać. Chodź, Rafał, do jednego pokoju. Większość chyba są takie same. Chodź, zobacz.
No oprócz ostatniego. <laughs> Nie pokazuj.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
No, są takie same.
Tutaj są, no tutaj taki pokoik zrobiliśmy sobie. Nie ma tutaj co za dużo mówić, no po prostu pokój jak pokój. Kolejny, tutaj z zielonymi łóżkami tylko. Ale no te tak samo, pokój jak pokój. Pokażemy ostatni, każdy pokaże.
Nie pokazuj!
A czemu Rafał nie chce, żeby pokazał? Każdy pokaże, każdy pokażemy pokój. No tutaj jest bardzo czarno. Jedna osoba chciała zrobić tutaj czarny pokój. No nie wiem po co.
Dobra, klucz to dziewczyna, ale nie.
Tak, to była dziewczyna. Ona zrobiła coś takiego. No, nie jest najlepszy, nie jest najgorszy. No taki se bym powiedział, ale nie będziemy komentować. Chodź basenik.
Dobra, basen, basen.
Chodź na basen. Jest tutaj szatnia damska, zamknę drzwi. Jest szatnia męska. W szatni męskiej tutaj jest taki prysznic. Zlagowało mnie lub ciebie. Widzę, że tutaj, o, tip-topczki robisz. Tutaj się myjesz, tutaj są ręczniki. No i git. Lecisz. No i skakujesz. Tutaj jest basen. Jest też jacuzzi i jest basen. Tutaj jest najpierw basen. Można pływać po całym basenie. Jest spoko. Po całym basenie jest nawet drabinka. Jest też jacuzzi z cieplejszą wodą, z bąbelkami, no. Są takie jacuzzi, są takie dwa. To jest też taka ciepła woda. Jest oświetlenie z góry. No i to cały basen. I jeszcze ping-pong, tak. Jeszcze ping-pong i będzie cały hotel pokazany.
Dobra.
Wiesz.
Tutaj na ping-pong to jest taka zasada, że my gramy na przykład, że na kurczaki. Bierzemy jajka, no i gramy po kolei. Ja rzucam, czy dropnę kurczaka? Nie drop. Jest, 1-0 dla mnie. 0, 1-0 dla mnie. I czy Rafał trafi? Weź teraz na mnie. Nie, i nie ma punkta. Trzeba zrespić kurczaka, żeby był punkt. No i czyli ja teraz wygrywam 1-0. No dobra, to taka drobnostka. A teraz idziemy wam pokazać resztę. To jest taka willa dosyć znanego youtubera. Z poradnika ją oczywiście robiliśmy. Taki mieczyk. Widzieliśmy, że na Wojanowicach jest podobny zrobili, więc my zrobiliśmy troszeczkę różniący się, ale to tak tylko troszeczkę. Tutaj jest... Jeszcze nie pokazaliśmy bardzo ważnej rzeczy.
Tego parkingu?
Parkingu. To jest parking hotelowy. Tutaj ci, którzy mieszkają w hotelu, mogą sobie tutaj zaparkować. Są tutaj fury i... Fury.
A twoja fura na górze?
No, ja ją budowałem. No i tutaj no generalnie cały parking, nie ma co więcej mówić. Willa jest taka, ona jest ogromna, ładnie jest zbudowana. W środku jest niestety pusta, ale to pewnie się w przyszłości zmieni. Zrobiliśmy statek wojskowy. Oczywiście też z poradnika zrobiliśmy go. Ale nam się podoba, jest ładny. Niektórzy na niego, dużo osób na niego mówi Titanic, ale to nie jest Titanic.
Titanic, Titanic.
To jest wojskowy statek. Generalnie. Tutaj nasz kolega zbudował kolej. Kolej taką, ogromną kolej. Na serio, jest mega bardzo duża. Tutaj są takie ciuchcie chyba. Peron. Peron. Jest coś takiego. Więcej ciuchci. Lokomotyw. Nie wiem, jak to nazwać. Taki lizak.
No, to czekaj. Auri, Auri, i tu skręć.
Tu za chwilę pokażemy. Chodź, najpierw dokończymy kolej. No i
Czekaj, czekaj, czekaj. O nie.
tutaj jest ostatnia rzecz. Czyli taka zrujnowana kolej. Jakby statek, ten pociąg się rozbił. No i my to zrobiliśmy takie zjawiskowe. Z pajęczynami i z takimi różnymi rzeczami. Generalnie cała kolej, Rafcio wyłaź. O, wyszedłeś, laga miałem. Dobra. Tutaj są żółwie naszego kolegi. Nie ma co mówić za dużo. Takie szkło zielone. Taki malutki domek dla żółwi. Zamknij drzwi tylko. Pyk. Tutaj nieważne.
Tutaj jest moja głowa. Zbudowałem swoją głowę. Mój Rafcio mi pomagał. Rafał ją zrobił w środku głównie tutaj. Zrobił ją w środku. Jest tutaj taki telewizor, kanapa, liście, generalnie coś takiego. A u góry jest enchant, DJ-owy sprzęt, dużo świeczek. Nie wiem, co to do końca jest. No jest taka konsola do gier, taki automat. Może, bo jeszcze zostało nam trochę budowli. Może resztę budowli pokażemy widzom w następnym odcinku.
Dobra.
Ale pokażmy ostatnią budowlę, bo jesteśmy akurat obok. Tutaj jest chata rybacka. Łowimy, tutaj można łowić ryby, jest stawik. Chyba są nawet wędki. No, jest wędka. No, jest set.
Ale nie tak.
Jest secik. Ja w ogóle mam wędkę, bo może, no, została mi. No i w następnym odcinku pokażemy więcej budowli. No widzicie, że tam jest coś, tutaj jest coś, tam dalej widać już jest tutaj coś kolejnego. Jest taka jedna tajemnica z beaconem. Później pokażemy wam to w następnym odcinku. A ja się z wami żegnam. Z Rafcykiem się żegnamy. No i prosimy o subskrypcję. Fajnie by było, gdybyście zostawili lajka. No i żegnamy się z wami. Pa, pa.